Witajcie. Oto kolejna część Zagrajmy w Diablo 2. Co mi to tak piszczy? A ja mam nowe buty, które się nazywają wodołazy. Niespecjalnie można w nich chodzić po wodzie, bo są ze skóry i jak namokną, to są niesamowicie ciężkie. Ale za to mają potężną obronę i w ogóle wszystko mają potężne i są silne. Przypatrzcie się chwilkę i tyle, żebyście mi ich czasem nie chcieli podpier. Dobra. To jest kolejna część. My jesteśmy w zaginionym mieście i szukamy świątyni Żmijoszponów, żeby znaleźć tam jakieś dziadostwo potrzebne do złożenia laski. Mowa tutaj oczywiście o takiej zwykłej lasce, których się używa do chodzenia lub czarowania lub tym podobnych rzeczy, a nie wiadomo czego. Dobra. Odbijam, piję wodę i mi się odbija wodą. Bardzo ciekawe. Znaczy odbija mi się pewnie wszystkimi chlorami, które w tej wodzie są zawarte. To się robi niebezpiecznie. Uciekaj stamtąd, Akanwachu! Tam się nie pchaj, synek. O, dostał szabla unikatowa. No proszę, jeśli się okaże, że... Patrzcie, kolejny przedmiot unikatowy w kolejnym odcinku. To, co tu się dzieje, to przerasta moje wszelkie wyobrażenia. Mam nadzieję, że taka tendencja utrzyma się już do końca gry, bo muszę wam przyznać, że od razu ciekawiej się robi i przyjemniej, jak te przedmioty tak cały czas wypadają.
Jestem przeciążony.
Jakieś fajne oczywiście. Dobra, to żeby się przekonać, co to jest, to musimy sobie wziąć... No, ta szabla to pewnie będzie nic specjalnego. No ale co, no i tak to sprawdzimy. Napijemy się eliksirku, bo zaraz się przekręcimy. Co to mamy tutaj? Odzienie anioła. Plus 250 obrażenia zadania nieumarłym. No to jest takie... No to lipa to jest. Fajnie to wygląda, ale to jest generalnie lipa. Sprzedamy to. Po co nam jakieś odzienie anioła? Sierp anioła, dokładnie. Dobra, idziemy dalej. W ogóle to pasowałoby się już udać do...
Nie mogę nieść nic więcej.
Ja ci nie każę nic nosić, tylko zobaczyć i powąchać, co to jest. Nic tutaj nie ma ciekawego. Zdychaj, dziadu, bo dostaniesz sierpem anioła przez oczy. Wielki talizman. O, może coś fajnego. Czekajcie. Stój. Stop. Brr. Akanwachu, co to jest? Plus 3% bieganie i chodzenie. No, nam się to nie przyda. Za dużo miejsca zajmuje jak na to, co ma do zaoferowania. Dobra. Szeroki topór. Nie chcemy. Dzbaneczek rozwalić. Chcemy. Skrzyneczkę otworzyć chcemy. Grobowe pełzacze chcemy zabić. Zatłuc. O, idzie tam jeden. Chodź tu, synek. Proszę bardzo. Dychać, dychać. To jest jakiś przedmiot drugopoziomowy też, ale nie będziemy go podnosić, bo my dwuręcznymi brońmi nie walczymy. Ponieważ mniejszy talizman jeszcze do tego. No i super. Znowu mi fajne przedmioty zaczynają wypadać, z czego jestem bardzo zadowolony. Uspokójcie się, chcę sobie sprawdzić talizman. Zdać.
Dobra, to chyba wszyscy. Jak tam w ogóle mapka wygląda? Aha, tam będzie jeszcze jedno przejście. Dobra, zaraz to sprawdzimy, ale najpierw rzućmy okiem na ten... O, wybaczcie na chwilkę, bo ktoś mi tutaj dzwoni. Muszę mu otworzyć. Dobra. Przyszedł listonosz. Znaleźliśmy sobie talizman, który podnosi nam, dodaje nam plus 2 do zręczności, czyli generalnie to będzie rzecz na sprzedaż. Tak a propos, to do tego sklepu to już mi się, znaczy do tego loot golem to pasowałoby mi też wrócić na chwilkę i posprzedawać te przedmioty, bo już mi się robi pełno w tym ekwipunku, a pieniążków mam 15 tysięcy nazbierałem, no to całkiem nieźle. O, zdychaj. Zdychaj, jeśli w ogóle ty możesz zdychnąć. Możesz się co najwyżej rozpać. Pierścień jeszcze dodatkowo, który nam daje plus szybsze rzucanie czarów, czyli rzecz dla nas kompletnie nieistotna. Do sprzedaży oczywiście. Dobra, tu jest sobie szkielet. W szkielecie nie ma nic ciekawego. Jeszcze jedna skrzyneczka. No i to tyle w zasadzie. Dobra. Idziemy sobie. Czy to jest przejście do następnej lokacji? Coś mi się tutaj... Aha, ta świątynia Żmijoszponów jest w takiej małej lokacji, z tego co pamiętam, w Dolinie Węży. O właśnie, o właśnie. To tu, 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 tu. Dobra. Coś tutaj jest naokoło? Chyba nie ma. Nie, czasami może jakaś skrzyneczka się trafiała. Ale chyba nie, nic tutaj nie ma. Dobra, wskakujemy w takim razie do świątyni Żmijoszponów. Gdzie tu jest wejście? Tu jest wejście. Stryk, chodź Kejla. Dzień dobry, jesteśmy w świątyni Żmijoszponów.
W tym przeklętym miejscu prowadzi mnie światło.
Prowadzi cię widok dupy Kayli. Weź tutaj nie przekłamuj rzeczywistości. Dobra. No i właśnie, salamandry. Ich strasznie nie lubię, bo one mają takie wstrętne przyspieszenie. Zdychaj. W ogóle ciężko je trafić AK2-chowi. Żmijoszpon. Nie, to żmijoszpony są takie wstrętne. Ale dobra, jak na razie sobie dajemy z nimi bez problemu radę, więc nie ma co narzekać. Co tam padło? Niskiej jakości szkieletowa głowa. Te szkieletowe głowy adresowane dla nekromantów, one potrafią sporo kosztować. Aha, uciekaj, uciekaj. Chodź Kejla. Kejla, gdzieś ty? No, aha, jesteś Kejla, dobra. Raz. Dostałem. Zdejechać. Włócznia, nie. Mikstura, nie, nie, nie. Naręczny, nie, nie. O, dużo pieniążków, bardzo fajnie. Eliksirek jeszcze jakiś jeden by się znalazł?
Nie mogę nieść nic więcej.
Nie możesz już nic więcej. Dobra, to skoro nie możesz nie możesz nieść nic więcej, to udamy się szybko do miasta w celu sprzedaży wszystkich tych super przedmiotów, które znaleźliśmy. Dzień dobry.
To wielki zaszczyt, że mogę ci służyć.
Przecież... Nie możesz mi służyć, generalnie nie możesz mi dać, bo to, co bym chciał, to i tak mi nie dasz. Więc to sprzedaj. To też sprzedaj, o, nawet specjalnie dużo, nie około 30 tysięcy. No, to mi się podoba. Ile żebym tutaj nazbierał tych przedmiotów, to sprzedaj i te buty też sprzedaj, bo to nie ma sensu trzymać tych syfów. Dobra, mamy 93 tysiące, czyli zbieraliśmy tej kasy naprawdę w pierony. 333 tysiące. Już niebawem, pewnie następnym razem udamy się na hazard. Dobra, wracamy z powrotem do tej świątyni Żmijoszponów i eksplorujemy dalej. Albo generalnie rozkradamy. O, kolejne. Chodźcie tu. A, dostał przez ścianę. To się nazywa niesamowita umiejętność szermiercza. Dobra. Z identyfikacji. Weź, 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 weź. Jak najbardziej weź. Eliksirek też jeden weź, bo nie masz. Dobra, idziemy dalej. Na dół czy do... Dzień dobry. Dzień dobry. I dzień dobry. Pieniążki bierzemy. Coś tutaj mamy. Kurczę, zaraz się tutaj pogubię, jak tak będę dalej chodził tędy jeszcze. Chodźmy, Kejla, najpierw. Nie lękasz się ognia. Ładuj ich, Kejla, bo kurczę, czempioni. Wszyscy? Taki popuch robili, a dziadostwo jak. Eliksirek, jeden, byczek się napij. Weź sobie pieniążki jeszcze. Jeszcze jeden czempion. Dojechaj. I dawaj pieniądze. No i to wszystko po czempionach. Specjalnie silni nie byli. Schodzimy na dół. A ja mam fajne buty. Dobra, przestań, że już chłopcze. Aj, kurczę, dostałem żelazną kulą. Z kolcami wyjechać dziady. Ale ich siepie. O, pięknie. Piękna seria. Dobra, na dół Kejla. Idziemy. Tu sobie najpierw zobaczymy. Dawaj ich, Kejla. Sam nie dam rady. Albo generalnie dam. Bo nie to jest specjalnie przeciwnikami silnymi nie są. Dobra, wchodzimy tutaj. Tutaj ich pewnie też będzie cała masa. Albo i nie. Nie, mało ich. Pieniążki. Prymitywna trupia głowa. Fuj, ile tu. A, niskiej jakości kolczuga. To nawet nie ma sensu brać specjalnie. Dobra, chodź stąd, Kejla, bo tu śmierdzi zwłokami. Idziemy do góry sobie i w prawo. Tym razem.
Puk, puk. Uhuhu, ile tu jest. Dzień dobry. Dzień dobry. Po kolei, zapraszam. Albo... O, co nie są ciący. Uwaga, to są pułapki i generalnie nic więcej nie ma. Jest przejście do góry, a tu kolejne żmijoszpony. Kurczę, myślałem, że ci żmijoszponi będą troszkę silniejsi. Oni są generalnie słabsi niż wszystko, co napotykałem na tym koszmarze w drugim akcie do tej pory. Przecież specjalnie mi krzywdy nawet nie robią. Jest tu coś? Czy nic tutaj nie ma? No, nawet fajnie się złożyło, bo zejście na drugi poziom będę miał gdzieś w stronę, w którą właśnie zmierzam. O, żmijoszpony. Dzień dobry. Zdychać. Kiedy poziom następny? Poziom już niebawem, z czego się bardzo cieszę. Tu jest jakieś przejście? Nie ma tu żadnego przejścia. Jest żmijoszpon, który sobie stoi, stał w drzwiach. Jeden i drugi. Ała! Ktoś śmiał mnie uderzyć. Zdążymy w tym odcinku przejść sobie ten poziom? Chyba nie, ale niewiele nam będzie brakowało. A z tego co zauważyłem, to sporo tego doświadczenia za tych żmijoszponów nie ma, bo tak patrzę na tą kreskę białą na dole i nic mi tam specjalnie szybko nie przybywa. O, zbroja turniejowa. Kurczę, pasowałoby tam... Dychaj, dziadu. I przestań mnie truć. Dlaczego nie przechodzą przez drzwi zamknięte do tego? Czemu to jakieś oszustwo? Zdychaj. O, swojej identyfikacji. Wykonany z rekiniej skóry pas. Fajnie, fajnie, fajnie. Wszystko to weźmiemy. Kela, ty też przechodzisz przez zamknięte drzwi? Weźcie się zlitujcie tam na litość boską. To nie jest strefa 11, tylko zagrajmy w Diablo 2. Dobra. Dojechać. Ale oni są słabi. Ale oni są słabi. Coś tutaj jeszcze mamy. Ple. Szczurze gniazdo. 119 złotników sobie szczurki nazbierały. Bardzo ładnie. Ciekawe, to dla królowej to zbierają, czy po co im te pieniądze? Tu już mamy i została nam górna odnoga, w której będzie zejście do poziomu drugiego. Ciekawe, nie pamiętam już ile ta świątynia żmijoszponów ma poziomów, ale chyba nie jest specjalnie dużo. Dobra, to tyle w tym odcineczku. Ja was zapraszam na kolejną część, w której AK2 znowu będzie przechodził przez zamknięte drzwi. O, otworzyły się w końcu. Trzymajcie się, cześć.